No dobrze, Marku, ale teraz tak, mówisz, że fajnie, że to jest intratna inwestycja, ale jak można zarobić na wierzytelności hipotecznej? Bo ja jestem totalnie zielony i pewnie sporo osób, które to będzie oglądało również. Po prostu jak można na tym zarobić?
Zarabianie na wierzytelnościach hipotecznych polega na tym, że kupujemy wymagalną wierzytelność, którą posiada bank lub fundusz yy, i którą nabył w przetargu tanio, czyli kupujemy towar warty przynajmniej sto procent za dziesięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści procent tego kapitału, który pozostał do spłacenia przez dłużnika.
Mhm.
Dodatkowo, jeżeli nabędziemy tą wierzytelność, to mamy prawo dochodzenia od dłużnika także odsetek, odsetek karnych, wszystkich obciążeń związanych z postępowaniem sądowym, egzekucyjnym.
Mhm.
Dlatego inwestycja w dwadzieścia do trzydziestu procent wartości kapitału pozwala nam wyegzekwować kwotę wielokrotnie większą. Oczywiście ta droga nie jest taka prosta, że kupujemy i już te pieniądze mamy. Wymaga kilku zabiegów, współpracy z komornikiem, przede wszystkim z dłużnikiem lub syndykiem, ale na końcu daje możliwość dobrego lub bardzo dobrego zarabiania.
Mhm. Okej, no ale powiedziałeś, że ta droga nie jest taka y, prosta, to znaczy jak długo to trwa, ten proces od momentu, kiedy kupię wierzytelność, do momentu, kiedy ją zmonetyzuję, zarobię te pieniądze?
Generalnie wygląda to tak, że podajemy w swoich informacjach, że to zarabianie to jest przedział czasowy od sześciu miesięcy do trzech lat. O tym decydujemy, przystępując do transakcji. Nic nas nie powinno zaskoczyć po analizie akt związanych z umową kredytową, związanych z postępowaniami sądowymi, egzekucyjnymi.
Mhm.
Informujemy potencjalnego inwestora, że to jest temat na jakiś tam okres czasu. Natomiast yy, bywa tak, że można to zdyskontować w miesiąc, dwa, a czasami się przeciągnie do czterech, pięciu lat. Są sytuacje, których trudno y, przewidzieć, ale i tak na końcu powinna być ta kwota. Y, ona oczywiście rozłożona w czasie daje relatywnie mniejszy zarobek, natomiast jest to cały czas wysokie zarabianie.
Okej, no dobrze. Ym, I teraz powiedziałeś tak, że my pomagamy, to znaczy jest zespół ludzi związanych z Tobą, którzy znają się, jak rozumiem, na rzeczy i co? Jeżeli przychodzi do Was inwestor, to pomagacie mu uniknąć tych różnych takich wysp czy, czy mielizn, na które mogą wpaść podczas procesu inwestycyjnego w wierzytelności?
Generalnie to jest tak. Po to szkolimy na naszych warsztatach, szkoleniach, konferencjach potencjalnych inwestorów, żeby później, przystępując do inwestycji, stali na pewnym gruncie.
Hmm?
Natomiast zwłaszcza przy pierwszej inwestycji wspieramy naszych inwestorów doradztwem prawnym, ekonomicznym, praktycznym, negocjacyjnym i dlatego ktoś, kto ukończy jeden z naszych eventów szkoleniowych, ma to wsparcie od nas do momentu, w którym potrzebuje. I tak jak powiedziałem, najczęściej jest to ta pierwsza transakcja, gdzie zarówno kwoty, które chcą nowi inwestorzy położyć na stole, jak i zaangażowanie jest mniejsze niż w następnych inwestycjach.
Mhm. Mhm. Okej. No dobrze, tak mówisz o tych wierzytelnościach, jakby to był taki towar y, przeciętnie dostępny dla, <laughs> dla każdego Kowalskiego, ale pytanie moje brzmi, gdzie szukać takich wierzytelności? Rozumiem, że jest miejsce, w którym y, znajdują się one, są do kupienia. Wspominałeś o, o, o bankach, o funduszach. Jak, jak to wygląda, jeśli chodzi o zakup od właśnie banku? Możesz kupić od banku taką wierzytelność?
Wierzytelności nie leżą na półce, na wystawce.
No właśnie.
Nie ma ich tak jak w biurach pośrednictwa nieruchomości wystawionych z pełną informacją. To jest jeden z elementów, którego uczymy, jak znaleźć.
Mhm.
Gdyby przyjąć transakcje naszych inwestorów, to jedna trzecia sama znajduje sobie wierzytelności, które później nabywa.
Okej.
Pierwsza rzecz to jest relacja z pośrednikami nieruchomości finansowymi, którzy często mają tę informację bezpośrednio od osób, którym załatwiały kredyt, znajdowały mieszkanie, a później coś nie wyszło.
Okej.
Wierzytelności możemy szukać także w bankach, z tym, że banki z różnych przyczyn nie wchodzą w relacje z inwestorami indywidualnymi, ze względów podatkowych, nadzoru K N F-u i innych, gromadzą wierzytelności po niespłaconych kredytach, zbywają je do funduszy, kiedyś zwanych sekurytyzacyjnymi, już sobie język połamałem, a wymieniam je tam, nie wiem, tysiąc któryś raz, sekurytyzacja.
Trudne słowo, ja wiem, <laughs> też sobie łamię język. <laughs> Sekuryty.
Natomiast już jest ułatwienie, bo od ubiegłego roku są to fundusze wierzytelności albo wierzytelności zabezpieczonych. W związku z tym te fundusze zaczęły doceniać relacje z rynkiem indywidualnych inwestorów. Do niedawna kupowały pakiety, sprzedawały pakiety, emitowały obligacje pod pakiety.
Okej.
Dzisiaj, jeżeli inwestor jest zainteresowany, żaden z funduszy tych największych na rynku, nie powie, nie jesteśmy zainteresowani, bo widzi, że w kwestii, co prawda jednostkowa transakcja jest mniejsza, ale skala powoduje, że, że nagle, że nagle plany się fajnie realizują. Powiem, że
Czyje plany, ale?
plany funduszu.
Plany funduszu, dobrze.
Fundusz ma plany.
Okej.
To jest korporacja, która jest zobligowana planami miesięcznymi, kwartalnymi, półrocznymi, rocznymi i, i musi sprzedać.
No tak. Mhm, mhm.
I nie będę wymieniał, ale jeden z funduszy, który był partnerem jednej z poprzednich konferencji, wśród uczestników tej konferencji indywidualnego inwestowania w wierzytelności hipoteczne sprzedał ilość, a konferencja była w czerwcu, sprzedał taką ilość, że praktycznie w czerwcu wykonał plan sprzedaży na cały rok.
Mhm. To znaczy, że dobry towar, albo dobry towar przedstawiony dobrym potencjalnym klientom.
I dobry towar, i dobry towar, i współpraca z inwestorami, bo to jest też interes funduszu, żeby sprzedawać, żeby wspierać.
Mhm.
Ja sobie nie wyobrażam, żeby sprzedawca, yy, czyli zbywca tej wierzytelności mówił, tu bierz, a później spadaj. Nie, to wygląda tak, że oni wspierają, udzielają informacji na etapie, współpracują, a ten inwestor dzięki temu, że ma wsparcie i ze strony funduszu, i, i ze strony swoich prawników, czy doradców lub nas, zarabia możliwie jak najszybciej, a szybko to najczęściej wysoko.
Mhm. Mhm. Okej. Wiesz co, y, na ostatniej właśnie konferencji w czerwcu y, słyszałem taki case, jeden z prelegentów opowiadał o nim, y, bo osoby wypowiadały się o tym, jak nabywały wierzytelności, jak przejmowały wi-, y, nieruchomości wręcz. E, no właśnie, o tym też powiemy, że można tak z wierzytelności przejąć nieruchomość, tak? Czasami jest też tak.
Tak, tak, oczywiście. Są dwie drogi dyskontowania zarobku na wierzytelnościach hipotecznych.
Mm.
Decyzja należy do inwestora, a więc y, większość naszych inwestorów to inwestorzy, którzy chcą zarabiać, najczęściej pasywnie. Wykładają pieniądze i szukają odpowiedzi u komornika, u syndyka, kiedy ich działka, umownie nazywając, wpłynie na ich konto.
Okej.
I to jest jeden ze sposobów. Druga, trochę mniejsza część przez wierzytelności nabywa nieruchomości, na których jest zabezpieczona hipoteka. A więc yy, albo w wyniku dogadania się z dłużnikiem, albo w wyniku postępowania egzekucyjnego i podczas licytacji można kwotą wierzytelności płacić na takiej licytacji, albo przez negocjacje z syndykiem yy, lub składając syndykowi ofertę tak zwanego prepaku.
Okej, no to już takie bardziej techniczne szczegóły, które pewnie, Powinien poznać każdy, kto chce już zacząć inwestowanie w wierzytelności, ale ja chciałem wrócić do tego tematu na konferencji. Był człowiek, który mówi, że właśnie te wierzytelności oferowane przez fundusze są w jakimś takim, powiedzmy, worku dużym, tak? I tam są różne fajne, niefajne nieruchomości. I wspominał coś, że jakaś szkoła w Zachodniopomorskim była na zdjęciu u, u tego funduszu, tak? Bo oni wystawiają na sprzedaż, ten fundusz wystawia jakieś tam nieruchomości. No i na zdjęciu wyglądało to na dość nieduże, na nie, nieduży obiekt. Natomiast jak pojechał na wizję lokalną, zobaczył, że połowa tego budynku jest zasłonięta przez ogromne drzewo, które tam rośnie, a druga połowa za nim się chowa, więc czasami też wygląda na to, że fundusze niekoniecznie dobrze eksponują to, co mają do sprzedania.
To nawet nie o to chodzi, bo fundusz często przystępuje już do, jako wierzyciel do postępowania egzekucyjnego.
Mhm.
I dokumentację, którą przedstawia także inwestorowi, czerpie na przykład z operatu szacunkowego, który biegły zrobił na zlecenie komornika. W związku z tym pokazują to, co mają.
Okej.
Natomiast no, nie wyobrażam sobie, żeby inwestować w wierzytelności nie sprawdzając dokumentów. To zawsze powtarzamy, sprawdzaj zanim przystąpisz, bo wielu, kolokwialnie powiem, podnieca się tym, że jest ta relacja zarobku do inwestycji duża, sto procent, sto pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt nawet w krótkim czasie.
No tak.
No i co? Nie przygotowali się do tego i nagle pojawiają się przeszkody w postaci upartego, nazwijmy go dłużnika, dłużników rzeczowych, innych wierzycieli, którzy utrudniają zarabianie, przeciągają inwestycje w czasie i wtedy jest znowu ten zarobek mniejszy, bo co prawda kwotowo jest to na przykład dwieście tysięcy, ale dwieście tysięcy w rok, a dwieście tysięcy w trzy cztery lata to są inne pieniądze.
Mhm. Okej. No tak. To już jest co innego zupełnie.